Zobaczcie, one są złote i takie mega mięciutkie.
Dziękujemy ślicznie. Enduja na białym sosie rozwali wam głowę.
Andujka, nie?
Siemanko ekipa, to znowu my, to znowu wasz ulubiony GryzGang. Słuchajcie, wpadliśmy dzisiaj do Pabianic, żeby zjeść najlepszą pizzę na świecie.
No.
Wiecie, że jesteśmy fanami pizzy, a Neapolitana to jest po prostu nasz konik. To 2 tygodnie temu, niecałe, dostali nagrodę z rankingu AVPN Top Pizzeria in Poland, człowieku.
Pizzeria.
Oni już od 3 lat byli wybierani w rankingu 50 Top Pizza.
Stary, mam najlepszą pizzę na świecie w Polsce, tak?
Słuchajcie, mogliśmy jechać do Neapolu, nie musimy jechać do Neapolu. Wystarczyło kupić bilety do Pabianic, przyjechać.
<laughs> Zawsze taniej.
Tak jest. No i co? Zapraszam was do środka. Chodźcie, zobaczymy. Pa, Quebo na fide, człowieku. Tu gdzieś widziałem ostrego też. Jest ostry? Jest ostry, stary. Pozdro dla ostrego, nie? Widzę, że lubisz pizzałkę, dobrą pizzałkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
O, ale pani nam dała super stolik. No i już panią lubimy. Dobra, super. Dziękujemy. Podoba mi się. Podoba mi się. Więc tak, na pewno chcielibyśmy margaritkę standardową, ale też chcielibyśmy pizzę z buratą. Nie macie buraty. To może ten prosciutto crudo i ta bufala. Trzecia pizza to będzie enduja. No może biała, bo nie jedliśmy jeszcze białej.
No, jedliśmy jeszcze, no.
No niech będzie biała. I czwartą to może pani nas zaskoczy. Nie musimy wiedzieć, co to będzie za pizza. Szczerze.
Okej.
Dobra? <laughs> A do picia. Może jakaś lemoniada, Pietrucha, po prostu?
Mamy bardzo dobrą lemoniadę marakuja. Można wziąć dzbanek.
O. No to bierzemy dzbanuszek litrowy i się podzielimy.
Super.
Tak jest, pizza surprise. No i pięknie.
Dokładnie.
Jedną zabiorę, jedną zostawię.
Super, dzięki.
Dziękuję bardzo. No i jak? Mamy to. Powiem ci, ciekawy jestem tej białej andui.
Mamy to. No dobra, Pietrucha, co? Czekamy na nasze zamówienie. Co, polewamy lemoniadki?
Tak.
Piotrek, testujesz?
Tak jest.
Widzicie, my bez alkoholu dzisiaj, no bo...
No już dawno, od dawna bym powiedział.
Tak, no ale moglibyśmy wziąć sobie piwko.
No jasne, że tak, no ale po co?
Ja nie widziałbym problemu.
Pani poleciła pyszną lemoniadę.
Mango marakuja.
Dokładnie.
I coś tu jest w środku. Maliny chyba starej. I mięta?
O chłopie.
Jest słodka, ale też jest kwaśna.
Tak, bardzo dobra.
Dobrze zaczynamy, bardzo dobrze zaczynamy, powiedziałbym. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy margaritkę. Wygląda, no, kozacko, ale takiej jeszcze nie widzieliśmy, nie, Pietrucha?
Tak, te ranty są właśnie niby napolitane, lekko przypalone, przypieczone.
I wydaje się jakaś taka większa ta pizza w ogóle. No i tu masz, człowieku, prosciutto. No dobra, dawaj, atakujemy te dwie. Zaczynam od margaritki, Pietrucha, chyba, co?
Tak jest. Pierwsze co, pomidorki.
Pomidorki, mleczna,
Pewnie wiedzieliście, że zacznę od pomidorów. Delikatne, nie?
bardzo mleczna mozzarella, taka prosto od krowy. Jakby gdzieś tu krowa latała.
Od Milki.
Od Milki.
Nie, ale śmiejemy się naprawdę. Gościu ma rację, pani mleczna i to razu czuć, czyli pomidory i mleczna mozzarella.
To jest kolejna pizza.
Bo to jest mozzarella, tak? Jakbym coś pierdolił, to bym mógł.
Tak, mozzarella. Właśnie ona ma ten posmak, co nie wiem, gdzie my go mieliśmy. Taki chlebowy posmak. Jest tutaj oliwa, jest bazylia. No.
Właśnie, to jest oliwa już, może dlatego, może w ten sposób podaję. No i zobaczymy, nie wiem.
Może dlatego właśnie.
Może pani nam przyniesie wszystko i przyjdzie od razu jeszcze z oliwkami, tak? Zobaczymy.
Dawno nie jedliśmy, Pietrucha, w ogóle napolitany, nie?
Tam mieliśmy takiej pizzy, nie?
No.
Ostatnia pizza to festiwal Pizza Hut, tak więc znaczy to w ogóle...
A to nie liczymy, ale odcinek się odbił dużym echem.
No nie, nie.
Dobra, to gdzieś to niektóry. O Jezu, jak to wygląda. Hopie. Enduja na białym sosie, tak?
Tak jest.
Dobra.
Margaritka klasyczna, no jest bardzo dobra. Dziękujemy ślicznie.
Podać jakieś oliwy smakowe?
O, właśnie rozmawialiśmy o tym.
Jakby pani miała, to tak.
Super.
No stary, jak to wygląda? Pięknie. Dziękujemy. Dziękujemy. I to wystarczy. Aha, jeszcze jest bazyliowa. O, dobra, dzięki.
Ale dziękuję bardzo.
Ale mamy tu zestaw, stary, ty.
Dobra, to co, mamy wszystko, ja odkładam kamerkę i już się nie ruszamy.
Jedziemy, no. Pietrucha już wszystko ustawił. Margaritkę już zjedliśmy, wiecie o co chodzi, więc już jakby pyszna.
Pyszna, pyszna.
Naprawdę dobra, mleczna mozzarella.
Leciutka, mleczna, pomidorowa.
Teraz daję ci z tą prosciutto.
Dobra, tak mamy już oliwę, stary, no to ja muszę skosztować.
Którą bierzesz?
No, chyba zacznę od truflowej. <laughs> No a jak?
Tak? No to dawaj, ja też. Tutaj, moi drodzy, słuchajcie, jest szynka parmeńska, rukola, jakiś ser chyba jest na górze twardy, bo jest posypane to.
Proszę bardzo.
Może ja sobie wezmę tym razem sztućce.
Myślisz? Zobaczymy. No dalej, bo może nam to zlecieć. Widzieliście, trochę latał ten placek, tak? Jeżeli chodzi o Margarita, tak? Margarita to była Margarita.
Mhm.
Tak więc tu się boję, że mi to spadnie.
Uuu.
<laughs> Ale ta oliwka też wjeżdża.
To jest... Ja się oblułem, ale ten parmezanik tu wjeżdża.
Tak.
Mam ten efekt co w brusko. Pamiętasz?
Mhm. Nie no, moi drodzy, dawno nie byliśmy na odcinku kręcić tak dobrą pizzę.
Mmm. Mmm. Powiem tak, dobra.
Ja zostawiam szóstce.
Ta margarita nie wyrwała mnie jakoś strasznie z butów, ale to...
No to była margarita, ale dobre pomidory.
Wydaje mi się, że margarita lepsza była w Palec do Budki. Zapamiętałem ją dobrze.
<laughs> Ja nie pamiętam, ale musicie uwierzyć Mateuszowi na słowo. Ja się potem podpisuję.
Ale ta, stary, jak wjeżdża ten parmezan tutaj, ta szynka jest troszkę słona. Ona dodaje to samo smaku tutaj tej pizzy.
Tak.
Zajebista, zajebista. Te ranty naprawdę są inne niż wszystkie pizze, które jedliśmy.
Mhm. Nie, bo mają jakiś płaski kształt, nie?
Czyli tak wygląda?
Dla mnie to jest nowość.
Mhm.
Nie wiem jak dla was, ale co nie zmienia faktu, ta pizza jest naprawdę lekka.
Mhm. Ty, ta tryflowa oliwa bardzo tu fajnie wjechała. Dobrze wybrałeś, dobrze wybrałeś.
Dobra, nie? No, nie zobaczymy o trufle, ale finalnie fajnie się połączyło z naszą pizzą, nie?
Mhm, mhm.
Wiesz, zauważyłeś, to jest jakby kupna, gotowa oliwa, ale jest dobra, jest dobra.
Przepyszne. Ja kupowałem kiedyś do swojej restauracji. Mhm.
A, no to fajnie.
Zgadzają się. Bierzemy następną. No później będziemy sobie je kończyć.
Dobra, sięgniesz? Sięgniesz.
Pewnie.
Tutaj, dawaj to.
O. Teraz, moi drodzy, atakujemy tą z ndują.
Ale mi kwestia chodzi chyba, że biała, że jest na jakimś sosie białym, tak?
Człowieku. Tak, jest na białym sosie, no.
A.
A ty myślisz o czym?
Ja myślę, że jakaś, nie wiem, inny rodzaj andui. W ten sposób, no.
Aha, tak? Okej, no dobra.
No dobra, to będzie, chyba będzie śmietankowy sos, nie?
Jest git. Ale ja tą walę bez oliwy, bo ona już tutaj oliwa jest na górze.
No dobrze, dobrze.
Słuchaj, widzę cebulę.
Potem będziemy sobie próbować oliwki.
Widzę nduję. Tak, no bo i tak nam zostanie. Dobra.
Wiecie ile tu jest smaków? Masakra. Zamykasz oczy i się rozjeżdżasz, nie? Rozpływasz.
Powiem ci tak, nie mogłem sobie lepiej wymarzyć mojego dnia singla.
No, <laughs> ja też.
Warto było przyjechać prawie 300 km O, 200. Żeby zjeść to, co teraz jemy. Fajnie jest, pikantna, a ten sos biały, on nie jest nudny.
Tak. Nie.
Tam coś jest, tam jest ten ser gruyère, wiecie, o co chodzi.
Tak.
To nie jest tak, że zajebali śmietanę i je.
Nie, <laughs> nie, nie. Dostajecie takie smaki, jeżeli zwariować.
Powiem wam, że ja tu jeszcze chcę jedną.
Co pizza, co kawałek, to jest.
No, mamy jeszcze specjalną, która była zrobiona, jakby niespodzianką jest, ale ja chcę jeszcze jeden tego. <laughs> Kurwa, kocham enduję.
Dobrze, że byliśmy na białym, naprawdę.
A zobacz, ta enduja aż taka jest. Mógłbym się przy tej już zatrzymać. Póki co the best.
Ta ostrość, tyle smaków, ten sos śmietankowy, tak? Sos śmietankowy, nie?
No, jest taki serowo-śmietankowy, bo jest ten ser gruyère.
Tak, ale dokładnie, ale to brzmi prosto, nie?
Mhm.
Brzmi prosto, ale uwierzcie mi, że smakuje niesamowicie.
Fajne jest to w tej endui, dlatego bardzo lubię pizzę z endują, bo ona ma już ten taki swój, taką oliwa, olej tam jest taki, nie?
Wow. A, właśnie to sam ten ser, co mówiłeś. On jest taki jakby dojrzewający, ale z tego rodzaju, który lubię.
Dojrzewający, coś takiego? Mhm. Bardzo dobre, bardzo fucking dobre.
No.
Jeszcze tam pyszna, ale to fajne jest potem wjeżdża. Dobra, wziąłbym ją dalej, cisnąłbym, ale
Jasne, że tak.
to tak.
Ale jesteście pewnie ciekawe tak samo jak ja.
Ta jest w ogóle taka trochę owocowa. Tą damy se tu, tą damy se tu, a tą...
Ale tu powiem ci, że pani się naprawdę postarała, w sensie, no, zaskoczyła nas.
Teraz tak, żebym nie farmazonił. To jest pizza, żeby nas pani zaskoczyła. Chcieliśmy, tak?
Tak.
Więc
Postarała się, bo przynajmniej wygląda no, naprawdę niezłą niespodziankę.
wygląda super. Z tego co wiem, na pewno jest balsamiczny sos, jest konfitura z figowa.
Tak, tak.
Konfitura figowa, ser gorgonzola.
A te kleksy takie... Gorgonzola. Właśnie.
Gorgonzola, słuchajcie. No i również prosciutto. To będzie, czuję, kolejne rozwalenie, nie? Dam ci tak, żebyś miał też tą konfiturkę.
Nie, tu też będzie chyba... Smaki nas teraz rozjadą, nie? Tu też będzie bogato. Też będzie bogato.
Masz, chłopie, co ja ci będę żałował?
O kurde.
Człowieku, po to tu jesteśmy.
Tą szyneczkę mieliśmy taką samą jak... To jest prosciutto, nie?
Tak, no.
Dobra. I próbujemy.
Dobra, mamy to.
No.
Jadę. Słone, słodkie.
Słone, bo pierwsze co ten gorgonzola wjeżdża, nie? Pierwsze co poczułem.
Mhm.
Czekam na tą konfiturę.
Pierwszy. Ja już miałem.
O! O! I teraz ta gorgonzola połączyła mi się z tym słodkim. I to jest petarda.
A szyneczkę wziąłeś?
Tak, bo na początku wjechał mi sam ser, nie? To troszkę tak mówię, kurczę, słono, okej, może być, ale ta słodkość z tym serem dopiero się zaczyna jazda.
Ale fajnie jeszcze jest, jak wjeżdża ci ten balsamiczny sos, nie?
Mhm.
Pycha, pycha.
Każda pizza ma coś sobie story, każda ma pełny smaków.
Mhm. Chyba wybraliśmy najlepszy zestaw, jaki mogliśmy. Aczkolwiek oczywiście...
Tak, każda jest inna i każda ma swój wyraz.
Tak.
Każda ma swój charakter, to jest fajne. I nie ma w ogóle, wiem, bardzo dużo, ale mówimy o naszych czterech.
Aczkolwiek tych pizz jest bardzo dużo, nie? Tak.
Mamy takie szczęście, mam nadzieję, że zresztą też tak jest, że każda wyróżnia się czymś innym i to jest fajne, a nie, że masz, wiesz, no, dużo pozycji i każda jest, większość może być do siebie podobna, a to tak nie jest. Każda jest oryginalna.
Z tego, co czytałem, Pietrucha, to oni też robią tą pizzę na mące, która jest rekomendowana w tym właśnie...
W tej kategorii, które wygrali? To jest tam organizacja, grupa?
Tak. Tak.
AVPN?
AVPN, tak. Bo normalnie masz mąkę i na tej mące jest napisane AVPN, nie? Czyli oni pewnie tą mąkę używają w tym stowarzyszeniu, nie?
A, dobra. Robię pizzę pod ich dokładnie, pod ich znakiem, powiedzmy, i po prostu są najlepsi z całego stowarzyszenia tak w tym roku.
Tak, tak.
Dobrze mówię?
Dokładnie. <laughs> Exactly.
No, nie. Pyszne, pyszne.
Wezmę sobie jeszcze jedną z tym, bo to fajne jest.
Mhm.
Też ten?
Tak. Ja bym, jak nie chcę się czepiać, bo to nie dochodzi, ale wolałbym więcej tych keksów słodkich, wiesz, żebym miał więcej, mniej momentów samego sera, tylko więcej właśnie całości.
No mogłoby być, no. Słodkiego, tak?
Tak, żebym cały czas miał połączenie sera z tym słodkim. Do końca.
Mhm, mhm.
Bardzo, bardzo.
O! A ta pizza to jest rozwalone, pyszne, pyszne.
Mistrzostwo.
Mistrzostwo świata.
Dziękujemy.
Dziękujemy. A tej szynki jest też bardzo dużo, nie?
Mhm.
Zazwyczaj jak jesteście w pizzerii, no to tą szynkę tak rozkładają na plastry, wiecie, o co chodzi? A tu jest ona zwinięta w taki...
Tak wygląda, jakiś kwiat róży, nie?
Tak, i na każdym kawałku praktycznie to było, nie?
Tak, nie, no to jest dla mnie petarda.
Sporo.
Słone spotyka się z słone, a gorgonzola spotyka się z tym, nie wiem, z tą konfiturą. To jest dla mnie, ja się rozpływam, nie?
Mhm. Mm. Jak wjeżdża ta konfitura, to jest rozjebane to jest.
Mhm. <laughs> Zaczyna się przygoda, kurwa, naprawdę.
To w ogóle wtedy są inne doznania, nie?
Tak, doznania. Dlatego właśnie, bo...
Bo to jest bardzo słone, szynka jest bardzo słona i jakby nie było balsamiczny.
Tak. Tak, po prostu ja chciałbym, żeby było więcej momentów tych połączonych niż osobno, słodko-słonych.
Słodkich. Mhm. Ale zajebista konfitura. Ogólnie figa bardzo fajnie wjeżdża z gorgonzolą, nie?
<laughs>
Piotrek, czy to jest twój jeden z lepszych dniów singla, jaki miałeś?
Myślę, że tak. Myślę, mogę śmiało powiedzieć, że tak. Znaczy, z tamtego roku tego dnia nie pamiętam, ale... <laughs> Czyli było normalnie.
Ja pamiętam, bo ja już byłem.
Nie, no też byłem singlem już. A, już byłeś. Tak.
No. Poleję sobie, rozumiecie, troszkę tej oliwy chili.
Jaki dumny, tak.
<laughs> Żeby tą końcówkę zjeść, bo nie ukrywam, że te ranty chili.
A jaką polałeś? Oj, to nie jest chili.
Nie?
Trufla kozak. Trufla kozak ta jest taka czuć, że chłopna, jak moim zdaniem.
A, wiem, o co ci chodzi. Taki troszeczkę sztuczny smak.
No, jedliśmy o wiele lepsze oliwy. Już nie chodzi o ostrość, ale o sam smak.
Ale jest pikantna.
Tak, chyba tutaj trufla uratowała ten smak tej oliwy.
Dawaj, ziomek, tamtą walimy. Ja biorę tą połówkę, stary, tę drugą i nie, w ogóle się nie...
O, ale to są kawałki duże. Dawaj kółko.
Chyba kółko.
Dobra, kółko.
Na pół. Ja się będę nią delektował, człowieku, cały dzień dzisiaj. Ja bym sobie ją wziął do pociągu, człowieku, i ją jeszcze zjadł wieczorem.
Chłopie, rozwaliłby się.
O Boże. Jaką sobie wziąłeś?
Ja wziąłem czosnek teraz, klasycznie.
A ja wiesz co? Idę dzisiaj w tematy to jem bez, a później sobie ranty leję na...
A, no masz rację, masz rację.
Olej leję i...
Naprawdę, wiesz, żeby nie było. Nawet jakbyście zjedli tę pizzę bez oliwy, to i tak będzie smacznie, naprawdę.
A czy one w ogóle...
Tu nie ma co maskować, nie ma co dodawać, tak naprawdę, nie?
Ile my... Daliśmy tylko truflowej do tamtej.
Tak, i to się akurat fajnie połączyło, nie?
Akurat, ale one w ogóle nie potrzebują oliwy, szczerze.
Tak.
W ogóle. Uciekła mi enduja. O. Jestem zachwycony. The best, the best. Jakbym miał wam polecić, nie wiem, idziecie budżetowo, nie chcecie wziąć więcej niż dwie pizze, no to zdecydowanie enduja na białym sosie rozwali wam głowę.
Dójka, nie?
Po prostu. Pyszne, pyszne.
No.
Dobra, biorę czosnek, ziomek.
Nie wiem, dla mnie póki co najlepszą oliwą jest truflowa. No.
Ale tutaj ten serek jeszcze jest. Ale stary, jaki dobry jest ten ser. To jest coś takiego jakby Jakby ala twaróg? Nie wiem.
Bo on nie jest chyba długo dojrzewający, nie? Tak nie wiem, musieli...
Nie. Taka jakby ricotta? No bo tu jest pikantna kalabryjska płynna kiełbasa, cebula.
A, no to ja...
I później możesz sobie wybrać pomidory albo creme fraiche. Więc to jest...
Nie mamy pomidorów, czyli mamy ser. Ale dobre jest.
Dobra, ja krem czosnkowy. Jadłeś?
Jadłem, niewyczuwalne. Dla mnie, póki co ja jeszcze wracam zaraz do tego. Wracam zaraz do trufli.
Nie.
Nie?
Trochę za dużo jej wylałem na talerz i...
Ale nie, mówię, to jest ta ostra, już nie mówimy o ostrości, ale czuć właśnie, że jest no, okrutna, nie?
Czosnkowa jest taka sama.
No taka sama, no niestety, oczywiście jak tak mówiliśmy wcześniej, że zjecie to normalnie, śmiało bez oliwy zjecie to, tak?
Też czuć, że jest... Słuchajcie, my przyjechaliśmy tutaj na pizzę.
Nie potrzeba, ale jak już kładziesz oliwę, to fajnie by było takim kropeczką nad i, żeby to były swojskie, nie?
Mogliby być. No ale widzę, że skupili się na pizzy, to po prostu nie mają czasu na oliwę, nie?
Nie? Tak. No może, no ale to dobra, miesza z tym mówię, to nie przyszliśmy mówić o oliwach, tylko ja bym wrócił do tego.
O pizzy. Chcesz tą? Ja tam bym wrócił. Dawaj, dawaj. Gdzie jest tego? Dawaj, jedziesz teraz ty. To jest moje?
Nie, ja miałem mniej.
Miałeś mniej?
Tak.
No to już ci dolewam.
Super. No Ikea kręci, no. Teraz ty masz kwiatuszka drugiego.
To mój?
Tak.
Dobra, bierę. Dobra, i tutaj wjeżdżam znowu w, moi drodzy, sztućce, nie? Zdecydowanie lepiej się je sztućcami tą pizzę, gdzie jest ta szynka, bo ona jest taka... W zasadzie? Ale te pomidorki, ziomek.
No.
Ekstra klasa.
Tak samo jak tutaj, jak i na naszym margaricie, pomidorki pierwsza klasa.
Jest bardzo fajnie słona. Wiesz, o co chodzi?
Ja się uśmieliłem.
No tutaj, człowieku, już na bluzie jestem, do prania idzie dzisiaj, nie? No słuchajcie, my przyjechaliśmy tutaj przed otwarciem,
Okazało się, że jest otwarte już, tak naprawdę.
więc możecie przyjeżdżać sobie na przykład tutaj na 12 i restauracja już będzie otwarta.
Ale zwróćcie uwagę, że już pełna sala jest.
Jest pełna.
Nie wiem jak jest na dole, bo siedzimy u góry, ale tu u góry już jest full.
Mhm. Full, już się nikt więcej nie zmieści. Dobra.
Zresztą my dostaliśmy duży stolik na dwie osoby.
No tak, co bazyliowa jeszcze nam została, mordo.
No dawaj.
To poleję sobie, nie?
No tak, no jak troszkę, bo chciałem do trufli jeszcze wrócić.
No tu nie ma co ukrywać, że truflowa jest najmocniejsza z tych wszystkich, bo no to...
O, bazylia też się wyróżnia.
Tak?
No.
No.
Mhm. Ta oliwa mi tak nie przekonuje mnie, ten smak oliwy.
Taki trochę gorzkawy jest?
No właśnie, no nie, nieważne, nieważne.
Bo tak jak mówiłem wcześniej, nie przyjechaliśmy tutaj dla oliwy, tylko dla tej pizzy.
Tak. Jak już to dla oliwki.
<laughs> Brazil. Nie jeden singiel, który teraz siedzi w domu i to ogląda, pomyśli, mogłem to zrobić, mogłem to zrobić.
Łezka wokół, nie?
Ale chłopaki świętują.
Tak jest.
No i powiem ci, że jeszcze jak miałbym ocenić jakość tej szynki, to jest bardzo dobra.
Delikatna jest.
Fajnie, że się tak nie ciągnie w ryju. Niektóre są takie, że chłopie w zęby wchodzi, a glut się nie da tego jeść.
Glut, no. O.
Pycha. Pycha.
Jak stan zapchania? Ja już czuję, że zjedliśmy.
<laughs> Jak już pytasz?
Ale czaję się jeszcze na...
Na to, nie?
No, posmakowała mi. Naprawdę jestem w szoku, że ja mówię, że ja...
No dałem na pół.
Tak mi się zasmakowała ta pizza, nie?
I te sobie weźmiemy na wynos chyba.
Ja chcę mieć z tym keksem słodkim, mi też szynka niepotrzebna.
No, ten keks nie, że był.
Tak.
Pycha, pycha.
Wybieraj.
No, pierwszy z brzegu, ziomek.
No dobra.
Ty, a do tego sobie dam trufli. A co? I w sumie to, jak żeby pani dwa razy nie chodziła. I jakbyśmy mogli pudełko na wynos, bo już chyba tego nie łykniemy.
Dobrze, zaraz.
Dobra. Uj.
Wszystko jest okej. Ty, no nie wiem, trufla najlepsza. Najlepsza.
Trufla najlepsza, no.
Ale to chyba wszystko przez charakter, nie? Tego trufli, przez ten smak mocny, to się wybija i trochę maskuje mi ten smak oliwy, który mi po prostu, jak wiecie, nie podszedł.
No ta trufla jest spoko. Mi nawet te oliwy są niepotrzebne, szczerze.
No tak.
Nie są, no są zbędne po prostu.
No to jest, chłopie, majstersztyk. Ten ser plus tę słodkość.
No kocham gorgonzolę.
Ja też zaczynam, ale tylko w takiej formie.
No dobra.
Przełamaną słodkim. Co się dzieje dokładnie, już w buzi jest torpeda, namącony.
Nie? Więcej smaków. Pycha. Pycha. Moi drodzy, pytacie się, czy warto? Oczywiście, że warto.
To bardzo.
Pytacie się, czy się długo jedzie? Oczywiście, że się długo jedzie.
<laughs> Oczywiście, że nie będziemy mówić, że nie.
Pytacie się, czy spaliśmy w pociągu?
Nie, <laughs> oczywiście, że nie.
Oczywiście. No oczywiście, że nie. No. Pytacie się, czy mieliśmy bezpieczną i miłą podróż? Bezpieczną tak, ale siedział obok mnie jakiś typ, co miał ADHD i stary, tak się telepał, że ja się...
No, telepał się strasznie.
Najgorzej było wtedy...
Cały wagon chodził.
No, a najgorzej było wtedy, kiedy pociąg się zatrzymywał, cisza, a on stary tako leciał.
Nie wiem.
Jakby on ten pociąg napędzał, wiesz.
No tak. Jak Flintstonowie, on odpychał, wiesz, od torów.
Tak, tak. Że jak on nie będzie ruszał nogami, to my nie jedziemy.
Nie pojedziemy, jesteśmy w miejscu, nie? W środku pola.
Ja nie wiedziałem, czy mam, wiesz, powiedzieć mu, ty stary, no nie wiem, spokojnie, no jedziemy normalnie, nie musisz pedałować, nie?
Ale powiedziałeś raz chyba coś.
Może on spał, lunatykował.
Może coś się śniło, może gdzieś uciekał przed kimś, nie wiem.
Ja się dlatego go nie budziłem, bo to nie można budzić, jak ktoś lunatykuje.
Tak.
Wiecie, o co chodzi? Bo to później może być przypał przez to, nie? Słuchajcie, tam było napisane na tej jednej z karteczek, że oni robią od 40 do 50 pizz na godzinę.
No. No, to mi jeszcze wiesz.
No to słuchajcie, statystyka. No godzina ma 60 minut, no to muszą robić jedną pizzę na półtorej minuty.
No tak, no ale chodzi, no masz tutaj teraz przed nami mamy, nie wiem, może to jest 20 osób, tak? No to 20 osób zamówi po pizzy, tak? No to powiem ci, no to szybko jest obsługa.
2, 4, 6. Ty, tu jest 20 osób, policzyłeś to?
Tak? No popatrzyłem się dwa razy i...
Ty, rzeczywiście jest 20 razem z nami, no.
<laughs> Tak? A, no to trafiłem, no. Tak więc, no
I myślę, że jest 20 osób na dole. Czyli około 50-40 osób się tu mieści.
to przepustować jest zarąbiste, stary, no masz na godzinę tyle pizz, no to w ciągu 20 minut dostałem pizzę. 20 osób się chodzi?
No.
Fajnie, fajnie, fajnie.
No to wiecie, pizza jest szybka do zrobienia.
Duży pies, to była temperatura.
Tylko że ten piec mają jeden. To muszę za...
Tak, ale on jest duży, naprawdę.
A, jeśli przyjdziecie sobie tutaj latem, czy tam wiosną, nie wiem, no to jak przychodziliśmy, no to był bardzo duży, znaczy bardzo duży, no był ogródek, gdzie było spokojnie z jakieś 10 stolików i jeszcze się kopcił takie ognisko było, wiecie, więc
Tak. No, było ognisko było. Fajnie, bo był zapach takiego palonego drewna, dawno nie czułem, fajny, lubię.
myślę, że możecie sobie spokojnie nawet teraz zimą usiąść na dworze, nie?
Tak, myślę, że tak. No.
A, dobra, dzięki.
Dobry. Bardzo dobra pizza, bardzo dobra. Piotrek.
Dobry, dobry. Z Wrocławia przyjechaliśmy do was zjeść pizzałkę najlepszą na świecie. Jaramy się strasznie. Jeszcze raczkujemy na YouTubie, ale nie, tak naprawdę jesteśmy fanami pizzy i chcemy się na tym skupić.
My ją robimy tak, tam wam się tam trafiła, ale nie była taka bibułkowata.
Może trochę? Nie wiem. Ale była bardzo... Ale ta z endują na białym sosie.
No, petarda.
Petarda.
Każda pizza ma charakter, ma tyle smaków, a gorgonzola z tym słodkim, z konfiturą to jest...
Petarda. No. Totalnie zapomniałem o oliwach. Jak zazwyczaj gdzieś tam się prosi o te oliwy, to te w ogóle są niepotrzebne, nie?
One są takie bardzo mięciutkie i to jest jak papier.
Tak, dosłownie.
Tak, te ciasto jest lekkie.
I pizze napolitańskie, te takie tradycyjne, naprawdę oryginalne, to nie za wiele lokali tak podaje, ale Zobaczcie, one są złote i takie mega mięciutkie, że ja mogę ją wziąć i tak podrzeć.
Mega, mega. Nie no, była leciutka strasznie, była leciutka strasznie.
No.
A ten, do tego białego sosu gruyer jest w sosie? Czy...
Tak, bo my robimy creme fraiche, tu mamy taki prawdziwy creme fraiche. I do tego gruyer ścieramy, no i tam to doprawiamy troszeczkę. Nie?
Okej, okej.
Tego nigdzie nie ma, bo to jest taki wymysł, co jest tylko w zasadzie tutaj. On może tam się trochę rozszedł gdzieś po innych lokalach, ale my to takie pizze też z 8-9 lat temu tutaj robiliśmy z tym creme fraiche z gruyerem.
Mhm. No rozumiem. A ile jesteście już na rynku?
10. rok teraz mija.
10. rok. Jeszcze trzeba 10 lat, żeby być najlepszym na świecie. No właśnie. To jeszcze nam brakuje trochę.
No, chodź.
<laughs>
Trzeba konsekwentnie coś robić.
Trzeba, trzeba, jasne. Ja też jestem kucharzem, więc jakby z zawodu, ale pizzy nie robię.
Dokładnie.
Raczej
No bo to jest osobna w ogóle kuchnia cała, nie?
w ogóle nie podjeżdżam, w ogóle. Endujka?
Tak.
O, pyszna, pyszna. Dobra, uciekamy, nie przeszkadzamy wam.
Nie przeszkadzamy.
Widzę, że macie tabakę.
Dziękuję bardzo za gościnność.
Dziękujemy bardzo i polecamy się.
Super, dzięki.
Dziękuję bardzo, miłego. Kurczę, fajne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przepraszamy. Oj.
<laughs> Ja tam chciałem do pieca wejść z tą kamerą.
Stary, zajebiście, że my to mamy, facet.
Chłopie, oni, wiesz, mi było głupio już w pewnym momencie, bo wiesz co chodzi? Oni się, my im tam przeszkadzamy, tam im przeprasza, że idzie z pizzą. Ja mówię, to ja przepraszam, wiesz. Oni, no to wraca się sobie pizzę, chłopie, tabaka na kuchni, chłopie, jak u siebie, nie?
Też mi było głupio. On tak stoi na lajcie, w ogóle gada z nami, jakby... Kurwa. Stójcie tam. Ta, ta.
Ale zajebiste podejście.
Ale bardzo w porządku gościu, wiecie, on...
A wytłumaczył tą pizzę fajnie też.
Tak, o, to już macie... No kurwa, taki... Jak ktoś tam...
Od kuchni, kurwa.
Tak, jak to mówią? Bawiąc uczy, ucząc bawi.
Bawię, ta.
Czyli nasz kanał powinien oczywiście częściej bawić, ale również czasem czegoś was nauczymy, jakby nie było. Dobra, słuchajcie, no to jak już wyszliśmy z lokalu, to na gorąco nasze wrażenia. Twoje, Pietrucha.
No petarda, jakby każda pizza, też mówiłem, ma charakter. Zajebisty wypad, bardzo dobra pizza, każda ma swój charakter, każda ma swoje smaki, pełnię smaków.
Zajebisty wypad, naprawdę. Wow.
Żadna z tych pizz, które mieliśmy, a mieliśmy 4, nie była nudna. Każda oferuje coś innego i każda oferuje coś niesamowitego.
Nie, nie. I widzisz, on tam powiedział też coś, że jak było jak coś jak papier, jak bibuła, coś takiego, nie?
Tak, ale no to jest dosłownie ta pizza jest taka właśnie lekka, tak?
Rzeczywiście tak było. Tak, tak, rzeczywiście tak było. Z tego wypadu jestem zajebiście zadowolony. To, że w ogóle mogliśmy tam wejść i pokazać wam, jak oni tą pizzę robią, to jest, no stary, bezcenne, nie?
No dla mnie to pierwszy raz.
No bo
Nigdy z takim czymś się nie spotkałem. Pani kelnerka sama zaproponowała, nikt nie pytał, nikt nie cisnął. Fajnie, przywitali nas na kuchni. <laughs> Powiem, mamy, że przez chwilę ja się czułem, Matiasz mówi, że się czułeś, że no przeszkadzamy, bo tam wiecie, jest tabaka, naprawdę jest dużo ludzi, bardzo dużo ludzi, jest godzina 14, nie?
że przeszkadzamy tam trochę, nie? Nie wiedziałem, gdzie stanąć, ale stanąłem w miejscu, mówię, dobra, nie ruszam się.
I tam pani jedna kelnerka, druga, chodzi z tą pizzą, mówi przepraszam.
Tak.
Ja mówię, to ja przepraszam.
On woła ją, mówi, chodź, pokaż, pokaż tą pizzę.
Tak, tak.
<laughs> Podnosi tą pizzę.
Fajnie, fajnie. No petarda, petarda, wyjazd naprawdę.
Beka, beka, beka.
I co? Bardzo mnie zaskoczyła pizza z gorgonzolą, tak? I z tym słodkim. No dla mnie to jest odkrycie.
Moich smaków, własnych jakby granic związanych z pizzą z takim serem.
Tak. No to dla mnie bardziej ta enduja, oczywiście. Wydaje mi się, że...
Znaczy, Enduja była najpyszniejsza.
Ale jedliśmy chyba coś w naszym kanale już też słodkiego.
Tak, ale to mi...
Coś było, nie?
Wiem, że było, wiem, że na pewno była gorgonzola już na naszym kanale, bo pamiętam, że nie mogłem tego wymówić poprawnie, ale tu mi zniszczyło łeb, no.
To nie było w Brusco? Tak. No wjechało to. No wjechało to.
Kubki smakowe zwariowały.
Dobra, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Ten odcinek jest dla mnie chyba najbardziej szczególnym odcinkiem, ponieważ kocham pizzę. Jest to chyba 45.
Dokładnie.
odcinek na naszym kanale. Dobiliście do 1000 subów, moi drodzy, co było naszym celem, ale oczywiście nie zatrzymujemy się. Chcemy tych subów jeszcze więcej. Robimy dla was lepsze filmy, jeździmy w lepsze miejsca, tak jak właśnie to miejsce. To jest najlepsza pizzeria w Polsce. Robiliśmy to dla was, oczywiście dla siebie, na dzień singla. I tyle, no. Dobra, słuchajcie, suby, lajki, komentarze, skomentujcie ten film. Oczywiście my sobie z wami pogadamy jak zwykle. No i co? Widzimy się gdzie? Jeszcze nie wiemy. Buźka, Esa.